Halo? Dzień dobry, witam z mojego lasu. <coughs> Przepraszam. <coughs> Wyspać się wyspałam. Godzina trochę późniejsza, bo już prawie 7:00, to na mnie to ho, ho, <laughs> już prawie południe. <laughs> Zapraszam na poranne oddychanie. I dzisiaj, tak jak obiecałam kilka odcinków temu, chyba ze dwa, opowiem, jak to się stało, że jestem tu, gdzie jestem i jak pomógł nam w tym nasz pies Perun. To jest tak, kochani, jak już człowiek przyjmie kierunek działania i on jest zgodny z tym naszym marzeniem, to po prostu wszechświat i wszystko nam sprzyja. I to jest wtedy najpiękniejsze. No tak patrzę, bo no, jakiś ptak tutaj siedzi na gałęzi i mnie obserwuje. No zobaczymy ile. Czy się nie spłoszy, to najwyżej go pokażę. Wdech, wydech 10 razy lub więcej. Jak się tak pooddycha głęboko, to ma się taki jasny umysł, takie jasne spojrzenie, bo człowiek ma mózg dotleniony. Raz, raz. Oj. Jakieś szyszki mi tu przeszkadzają. Raz, raz. No korci mnie, żebym wam pokazać tego ptaka. Moment, poczekajcie, zobaczymy, czy się nie spłoszy. Widzicie, na gałęzi siedzi. A może on śpi? Chyba śpi, bo nawet nie drgnie. No ale to dobrze, cieszę się, bo mam towarzystwo.
O, poleciał. Poleciał, ale jest tam dalej. Dobrze, kochani. Kończymy. Oddechy. No to co? 5 przysiadów? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No dobrze, 6. 6. Jak masz chęć, to zrób 10, a nawet 15, to super, od razu nogi inaczej pracują. <laughs> Jak to było z tym naszym psem Perunem? Gdy podjęliśmy już decyzję, że wyjeżdżamy za granicę, no to co? Gdzie szukamy ogłoszeń? W internecie. Ale się okazuje, że w mieście Radom, gdzie mieszkamy obok, też jest jakieś biuro, prawda? Pośrednictwa pracy zagranicznej. No to pojechaliśmy, przeczytaliśmy, akurat jeszcze było zamknięte, przeczytaliśmy, że tam tu praca, tam praca, tu, okej. Ale co zrobić? Bo mieliśmy 7-miesięcznego psa, Rottweilera, Peruna. Co zrobić z psem? No, z psem nie wyjedziemy. Rozglądaliśmy się, hotele. Hotel dla psa u nas w okolicy 700 zł miesięcznie. Ale wiecie, jeszcze żeby ten hotel jakoś wyglądał, no tak powiem tak, nie zachęcał. O, więcej nie powiem. No co zrobić z młodym psem? No zaczęłam obdzwaniać znajomych. Ale przyszła mi do głowy Monika. Monia, pozdrawiam. Bo gdy przyjeżdżała do nas, to no ona po prostu z tym psem się tak witała. I ja mówię tak, po pierwsze zna Peruna, po drugie lubi psy, bo to wszystko jest ważne. I lubi duże psy, bo Perun jako Rottweiler jest psem dużym. No i posłuchajcie, dzwonię do niej. Mówię, Monia, posłuchaj, jest taki temat, nie wiem, co zrobić z Perunem. Ona mówi, jak to tak nie wiesz, co zrobić? A dlaczego masz coś zrobić? Bo wiesz co, no podjęliśmy decyzję, wyjeżdżamy za granicę. A ona, posłuchaj, mówi, to ty nic nie rób, ale już masz jakiś kierunek konkretnie? Nie, nie, na razie jesteśmy na etapie rozglądania się. Posłuchaj, bo moja synowa prowadzi takie biuro pośrednictwa pracy do Holandii. No nie, no posłuchajcie, no po prostu mówię. <laughs> No nie, to jest po prostu aż niesamowite. Ten telefon był niesamowity, bo dzisiaj mogę powiedzieć, że dzięki Monice jesteśmy tu, gdzie jesteśmy. No i to jest to. Przyjęliśmy kierunek. Zaczęłam, że tak powiem, szukać, bardziej szukać rozwiązania, a tu już samo przyszło. I co się okazało? Że na następny dzień już jesteśmy umówieni, że dziewczyna nam, pozdrawiam, wszystko wyjaśniła, pokazała umowę o pracę, pokazała warunki, powiedziała, jak to wygląda. I za 2 tygodnie byliśmy w pracy. Tak. Posłuchajcie, już na 3 grudnia 2018 roku jechaliśmy konkretnie do pracy, do hotelu, do pracy. Już wszystko było umówione, ustalone. No niesamowite. No właśnie to tak działa. Jak człowiek się tak w życiu mota, szuka, sam nie wie czego, nie jest na nic zdecydowany, bo wszyscy mówią tak, przyjmij sobie cel. <clears throat> Ale ja też pamiętam, jak ktoś mi mówił o tym, no przyjmij sobie cel. No kuźwa, jaki cel? To trzeba rozmawiać, to trzeba się zastanowić, trzeba spisać sobie na kartce, co potrzebuje. To nie jest tak proste sobie ten cel wyznaczyć. Ale jak już chcemy to zrobić, to rzeczywiście wszechświat nam sprzyja. Tak, tak to działa. Moi drodzy, miłego dnia. Do weekendu niedaleko. Pozdrawiam serdecznie z mojego lasu. <laughs> A mieszkam tam <laughs> 500 metrów dalej, to może 400 nawet. Wdech, wydech. Spokojnego dnia. Pozdrawiam.